A tutaj jest ta knajpa Bistro, gdzie byłem kiedyś na piwie.
My tylko tak sobie robimy zdjęcia.
<laughs> O.
Tu jak to było otwarte, by się zaspierdolili porterka.
No to zaraz byśmy tu walili portera, nie?
No dokładnie tak. Tak już to jeszcze tak chyba nie tak.
O, tu, bo to jest tak, że tutaj jak kończy się zmiana, nie? To tutaj przychodzą na piwo, nie? Tutaj, o.
Jesteśmy stąd, widzisz, no.
<laughs> Tutaj przychodzą na piwo ludzie, jak nie ma covida, o. No i tak z tego co mi wiadomo, to tam jest tak, że o tam, że w tych laskach tam, patrz.
Tak ten Pajzel, no. No tak, w tym lasku, tak, tam jest ogień podobno, tam jest, tak.
Tam się kupuje piwo w tym sklepie i tam się idzie do tego lasku.
No. Huta imienia Lenina.
Ja tutaj byłem, zwiedzałeś, tak?
Ja też w tym byłem, tak. Ja byłem też na przeprowadzce, bo co my tu wynosiliśmy część administracyjną huty ArcelorMittala do tej huty Katowice w Dąbrowie Górniczej. Wywoziliśmy tutaj rzeczy.
Ale popatrz, cały przegląd tutaj tych tramwajów jest.
No.
Od najstarszego do najmłodszego.
Starego Postara, dokładnie, no. Ty Boże, a tu jest stary.
To też taki nawet wojskowy kolor ma, nie?
Ten taki klasyk troszeczkę.
Nawet tutaj nikt nie pilnuje.
Właśnie nie wiem, nie wiem. No tu i pierdolą te piły, no ale...
No ale dobra, no jakby nas wypierdolą, to pójdziemy, nie? I tyle.
No ale...
No, że taki kwadratowy całkiem, nie?
Co?
Taki całkiem kwadratowy, nie?
Może chodźmy tutaj tyłem i lepiej zobaczy. Chodź tędy. To zabudowane, co nie? To nie. Podejrzewam, że nikt tego nie pilnuje. Wyrwane sobie chłopki. Tak było. A my chodzimy sobie po zajezdni, mogli sobie ładunki wybuchowe podpadać. To jest zajebiste, tak.
Takie żelazko, nie?
No. A tu można chodzić tak zajezdnie, no nie daje mi się, no.
Może tu tak można chodzić po prostu.
Nie wiem, to było, kurwa, żeby chodzić sobie na zajezdnię na teren, wiesz, zakładów pracy czyjegoś.
No to jest tam, jak on się nazywa ten? To jest taki najbardziej znany, nie?
Konstal. Konstal, no, 105 4, no.
Piękny jest. Się dobrze prezentuje.
Tam to chyba nie ma co iść już.
Nie daj mi się wychodzić.
<laughs> No właśnie kurwa nie wiem, o chuj chodzi.
Jakiś skierował? Dziwne troszeczkę, też nie wiem co tam, no. Pojedziemy tam w dół? Nie wiem.
No chyba nie, no bo nie wiem, po chuj tam już mam iść.
<laughs> Nie, no niby tak, no. No dziwne troszeczkę, no.
Patrz, jak one stoją tutaj.
No. Zajebiście.
O, ładuj foty, bo masz na zoomie to.
To jest chyba pług, co nie? Ten wariot, ten pomarańczowy.
Pług musi, no jakiś... Ale po co to jest?
To?
Po co to jest w ogóle?
To jest pług chyba właśnie.
Ja czegoś takiego jeszcze nie widziałem na torach.
Ja też nie widzę nic na torach. No. No do szlify. Albo do... Nie, co będzie? Do szlifowania torów chyba. Tak. To jest chyba do szlifowania torów.
A tu jest jakaś porządna firma, patrz.
No, to widać, że to. No, widzę, no.
Zagrodzili się. Ciężarówki piękne, czyste.
To pewnie właściciel to nie ma na imię Zbyszek, tylko pewnie jakiś James albo inny kurwa Alistair, coś takiego.
No ładnie to wygląda.
Nie no, Orlen, będzie alkohol.
Obajtek zapewniam.
Obajtek zapewniał.
Gwarantuję.
Obajtek.
Gwarantuję jak kolejne mieszkanie dla siebie. Nie, to nie jest Orlen.
Nie.
Prokar.
Kurwa, nie wiem.
Nie, to chyba nie będzie nic.
Nie no, jest.
Sklep i kasa.
A masz jakieś kopiejki?
Mam.
Hrywny? Bo to kurwa się może okazać, że trzeba będzie kupować hrywna w kopiejkach. Nie no, to nie.
Idziemy po alkohol, ale nie wiadomo czy jest.
Nie, tam jest. Zobacz. No, parę kilometrów dzisiaj zrobiliśmy, powiem szczerze, powiedziawszy.
No pewnie zrobimy z 10. No nie, może nie, 9, 10.
Tak będzie.
A się świecą? Jedzie, jedzie.
Nie.
Chyba z lewej strony. Dzień dobry.
Dobra. Dokąd on idzie? To chyba Rzeszowa, co nie?
Chyba do Rzeszowa.
To do Rzeszowa, no. Wisyn. No. Nowoczesny.
<laughs> Trzeba się rozglądnąć, żeby nas nie jebło.
To? No właśnie, no.
Lewa, prawa.
W Katowicach było różnie.
No, tam to bywało dziwnie. Taki satanistyczny znak tu jest, patrz.
No, to faktycznie, no.
Jesteśmy przy cmentarzu w Grębałowie.
Jest możliwość płatność kartą.
Jest możliwość płatności kartą, blikiem. Naprawdę polecam ten punkt.
A chyba pójdziemy przez cmentarz, nie? Tak mi się wydaje. No chyba tak, bo...
Przez cmentarz idziemy, nie?
No chyba tak, bo pójdziemy na drugą stronę. Zawsze te rury tutaj przerażały, kurwa, jak są powiedziawszy. Kurwa, tak dziwnie to wygląda.
To jest, nie, to jest jakieś ciepłownicze rury, nie?
Tak, to chyba MPC jest, tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że to jest MPC, ale głowy nie dam, ale to jest takie, kurwa, taka brama.
Chyba tak, no tak to wygląda, no bo no to gaz to nie jest na pewno, nie?
Jak Auschwitz troszeczkę brama, no. Nie, to są rury ciepłownicze na pewno. Ty masz zoom w tej kamerze? Masz jeszcze zoom? Nie, nie.
Właśnie nie, tu nie ma, to jest takie szerokokątne, to jest chyba 8. Myślę, że to jest 16 taka szerokość, no.
No, no tak szeroko.
Ale nie ma zoomu, no i to jak to robisz tak, to tam nic tam nie widać tak naprawdę.
No tak, no w żadnej kamerze nie widać, no i GoPro 9 też nie zobaczy.
No tak, ty mówisz?
Ty, otwarte, popatrz.
No tak, dalej ma otwarte.
Otwarte, otwarte. Nie boi się. Chłop nie czuje strachu.
To wejdźmy jeszcze raz.
Chłop nie czuje strachu, ewidentnie.
<laughs> A był się wkurwił.
O, tak się raz kupił. Ale dzwoni na policję. No wiesz, no tramwaje wjeżdżają, wyjeżdżają. Trzymają sygnalizację, no, to się dymi. Zajebiście.